No, zaczynamy. Gdzie on jest? Nie, bo ci wyskoczy. Kurkowane.
O, idzie, idzie, patrz.
Idzie, idzie, idzie. Czekaj.
Oj, to uciekł.
No. Czekaj na niski brzeg. Tylko pomału.
Do metra.
Kurna, jest, ale bydle. O Jezu, piękny. Ciąg go.
Nie mogę.
Nie możesz? Idzie, idzie, idzie. Pomalutku.
Nie mogę.
Czego? Nie, nie stukaj, już tylko ciąg. Na prostej wędce do tyłu się cofaj.
Nie mogę, bo przy brzegu będzie wydawał.
Popalić, a chcesz go nisko zmęczyć. Wyskoczy ci, jak będziesz go tak długo trzymał.
Nie. Nie chcę walczyć.
No, no to wciągaj go, ja tak jak ja go wciągam na prostej wędce.
Pięknie, nie?
No. No. Bo ci się wy tego wyłoży. Musisz rękoma podejść. Ale pocięty przez sumę. No, o to, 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 to. Do skrzela. Pokaż ile. <laughs>